Sławomir i Kajra mają zakaz T V P. Czego dotyczy? Sławomir i Kajra należą do najgorętszych par polskiej estrady. To chyba także jedyna para, której udało się zagrać dwa koncerty w tego samego Sylwestra. W minionym roku Sławomir i Kajra wystąpili bowiem zarówno na imprezie noworocznej Polsatu, jak i na imprezie Telewizji Polskiej. W tym roku już im się to nie uda. Dostali zakaz. Ale i tak wykonają sztuczkę, która pozwoli im wystąpić podwójnie. Sławomir Zapała i jego żona Magdalena Kajra-Kajrowicz dostali w tym roku zmienione umowy od telewizji publicznej, a tym samym zakaz występu na dwóch konkurencyjnych imprezach. Mimo tego gwiazdorzy wystąpią w dwóch stacjach telewizyjnych. Sławomir i Kajra w wywiadzie dla serwisu Jastrząb Post zdradzili, że w tym roku nie mogą marzyć o podwójnym występie sylwestrowym. Telewizja publiczna zmieniła ich umowy, by ponownie nie doszło do takiej sytuacji. Miało to miejsce dwa razy, pierwszy i ostatni. Zmieniono umowy i teraz nie można grać dwóch sylwestrów w dwóch różnych telewizjach. Więc zdarzyło się to dwa razy, pierwszy i ostatni. I to się już nie powtórzy, mówią gwiazdy disco polo. Pomimo tego, że w tym roku Sławomir i Kajra będą gwiazdami na imprezie sylwestrowej T V P w Zakopanem, uda im się wystąpić na antenie aż dwóch telewizji. W tym roku też tradycji stanie się zadość, bo zagramy w dwóch miejscach, dlatego że zobaczycie nas także na domówce w Wilnie. To będzie przepiękny Sylwester. T V P Wilno. Jeżeli jesteście Państwo na Litwie, to będzie gruba impreza, przekonują Sławomir i Kajra. Zobacz również. Świerzyński nie mógł wierzyć, gdy zobaczył swoją emeryturę. Inni polscy artyści przeżyli podobny szok. Tak wygląda dom Kajry i Sławomira. Gwiazdy uwiły sobie bardzo przytulne i eleganckie gniazdko, zdjęcia. Kajra ćwiczy siadanie jak Jaworowicz. Trzeba mieć silne łydki.